Cześć guys, witam się z Wami w drugim dniu vlogowania. Jestem już na peronie, dzisiaj będziemy jechać pociągiem, więc też Wam nagram co i jak. Ogólnie też jeżeli chodzi o podróżowanie, to tak jak mówiłam Wam we wczorajszym vlogu, jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to zapraszam do oglądania. Natomiast kupujecie sobie taką kartę za 12 euro i jeździcie wszystkim cały dzień. Plan na dzisiaj jest taki, że będziemy jechać w mniej bezpieczne dzielnice i chcę Wam pokazać takie syfiaste miejsca po prostu. Później przejedziemy się prawdopodobnie do Chinatown i zjemy sobie też coś dobrego i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda i zobaczymy. Reszta wyjdzie w praniu, więc już teraz pamiętaj, żeby koniecznie zasubskrybować ten kanał, dać łapkę w górę, kliknąć dzwoneczek i ruszajmy z tym dzisiejszym dniem. Dojechaliśmy już tam, gdzie jechaliśmy, ale chcę Wam pokazać, nie wiem, pomnik, wydaje mi się, że to pomnik, ale jak się przyjrzycie, to jest cały z walizek po prostu, nie? Mają walizki. Cały z walizek. No, mega zajawa, naprawdę, naprawdę spoko, patrząc na to, że jesteśmy pod PKP, <laughs> pod train station. Jesteśmy w takim sklepie na Chinatown. Później Wam pokażę, ale zobaczcie, jakie aloesy mają. Całe, całe te.
Całe te?
Tu zobaczcie, raj. Raj dla fanów zupek chińskich. Dosłownie, patrzcie. I buldaki, wszystkie. Wszystkie. Dosłownie, absolutnie wszystkie. Nieźle. U nas, przynajmniej w Warszawie, nigdy nie spotkałam się z tak mega dobrze zaopatrzonym sklepem, żeby był jakiś z takimi azjatyckimi rzeczami. Rzeczywiście był taki, wiecie, top, top zaopatrzony, nie? Wszystko w tych lodówkach. No to wiadomo, że to jedzenie może być trochę wątpliwej jakości, jeżeli chodzi o to, czy jest to dobre. Ciężko mi to stwierdzić, ale no totalnie wszystko po prostu, nie? Nie powiem, też śmierdzi tu, ale o, czy te, to też w Polsce jest popularne, nie? Też zobaczcie ile. Wszystkie, każde smaki. Dosłownie. O, patrzcie, jakaś taka galaretka. Powiem, że jednocześnie jest to na pewno jakiś top syf po prostu. O, KitKaty też takie, takie inne. Nie będziemy tego testować, bo bym chyba umarła. Dwa, że mi i tak jest ciężko żyć tutaj trochę, jeżeli chodzi o moje jedzenie. Ale tam w ogóle też mają duriany, takie w opakowaniach. Śmiałam się, że brakuje tu jeszcze tylko psa. Patrzcie, też mają sosy z buldaka, takie po prostu sosy. No ja dosłownie myślę, że jakby ktoś to wypił, całą taką butelkę, to zgon. Po prostu zgon. Tu macie na owoce, nie? I właśnie są, jest popakowany durian, jakieś takie o, dziwne. Dziwne rzeczy. No ale dosłownie wszystko tu kupicie, nie? Wszystko. Tutaj mówią, że to jest wege mięso. Ja myślę, że to na spokojnie mógłby być pies. Nie ufam im. W barbecue? Pies w barbecue. Bardziej dosłownie. No zobacz.
Ja sobie nie wyobrażam czegoś takiego włożyć do buzi. No naprawdę sobie nie wyobrażam. Albo macie kurze łapki, przysmaczek. Albo taki. Świnka. Ja patrzę na to i boli mnie brzuch. Mogę wam pokazać, że jesteśmy na Chinatown, jak widzicie po jakichś dziwnych znaczkach. I ogólnie wszędzie jest tak, że są chińskie restauracje, ogólnie jakieś takie bubble tea, no dosłownie wszystko, nie? To właśnie tam, co wam przed sekundą też nagrywałam ten sklep, to też jest właśnie z niego, więc idziemy sobie dalej. Wiadomo, nie powiedziałabym, że to wygląda jak Chinatown, nie wiem, w Londynie, gdzie, o, macie ten znak za mną właśnie, gdzie wszystko jest totalnie zrobione tak samo, jeden do jeden, w sensie, no mega chińsko <laughs> po prostu. Natomiast no naprawdę taka dzielnica, że jeżeli jesteście fanami, nie wiem, tej kultury, czy tej kuchni i chcielibyście sobie coś kupić, czy nie wiem, zjeść taką typową kuchnię, no cokolwiek, no to właśnie tutaj jest taka szansa, jakieś antyki, nie? Jakieś takie dziwne rzeczy, to właśnie wszystko jest tutaj. Natomiast poza tym, że są właśnie te sklepy i tak dalej, no to raczej syf, nie? <laughs> Mogę wam pokazać, o, patrzcie jakie, no wszystko, nie? Wszystko, wszystko, dosłownie wszystko. Takie no pierdolniki ze wszystkim. Natomiast no na pewno nie jest to też dobra dzielnica do <laughs> mieszkania, no bo tu już trochę śmierdzi, nie? To nie jest fajnie, czysto pachnąco. Tu już jest tak, no nazwałabym to, że różnie, trochę inaczej, ale jedziemy, jedziemy, lecimy dalej. Chciałam wam właśnie powiedzieć o plastiku. Już nie będę wchodziła do kolejnego sklepu, ale zobaczcie, że tu wszystko po prostu, wszystko, im dalej też spojrzycie, wszystko jest po prostu ogromna ilość plastiku. Tutaj leżą sobie luzem jakieś jabłuszka, ale tak, no to wszystko, wszystko jest popakowane po prostu w ogrom, ogrom plastiku, nie? Leży na przykład parę owoców i jest tak, że każdy owoc, nawet jakby jeden, ma swój plastik, swoją folię. I ja wiem, że tak jest czy w Tajlandii, czy w innych takich azjatyckich krajach, no wiadomo, że tam nie ma tych norm europejskich, Zielonego Ładu i tam, wiecie, tego wszystkiego. Natomiast tutaj jestem trochę w szoku, że jakby nie jest to zachowane, nie? Że tak jak przyjeżdża, wiadomo, że to są eksportowane produkty, importowane produkty. Natomiast to wciąż dziwi, nie? Jak idziemy sobie do jakiegoś Lidla, czy nawet do Carrefoura i wszystko jest, wiecie, luzem, tak jak u nas, a wchodzicie sobie do takiego sklepu, no i widzicie rzeczywiście tą skalę plastiku, nie? Że każdy swój owoc ma swój plastik. Przyjechaliśmy teraz na trochę mniej bezpieczne dzielnice i tu jak widzicie wszędzie pod mostami, tu czy tam wcześniej tak samo, wszędzie tu jest już kupa, kupa bezdomnych. Tutaj pan sobie właśnie smażył kasztany.
Jakieś markety, nie wiadomo co. Więc tu już jest grubo, nie? Więc tu generalnie jest tak, że wiecie, jedziecie sobie metrem i wszystko jest w porządku, a wysiadacie na jakiejś tam stacji, jakby, wiecie, to jest ta sama linia i załóżmy na jednym końcu tej linii wszystko jest super i jest to jakaś taka fajniejsza dzielnica, jest wszystko czyściutko, tak samo jak wam też nagrywałam, na przykład tą chińską, to był jeden koniec, a później pojedziecie na drugi koniec, no i tutaj jak źle wysiądziecie, patrzcie, co tam się dzieje, jak źle wysiądziecie, to już jest, wiecie, dupa. To już nie jest tak, że sobie przyjedziecie z koleżanką, wysiądziecie, pochodzicie, pozwiedzacie, tylko no tu już jest naprawdę strach, nie? Tu jakby idzie typ, idzie, idzie, zabiera wam telefon z ręki i leci dalej, nie? No tu już jest przypał. Generalnie jest wszędzie brudno, wszędzie jest brudno, syf jest wszędzie na ulicy, no tu jest ciężko, tu jest smród, kiła i mogiła. Po prostu. Więc nawet nie do końca jestem wam w stanie nagrywać jakby to, co widzę, no bo przypał jest za to, więc tyle, co jestem wam w stanie gdzieś tam opowiedzieć. Więc już macie wszystkie te sklepy, kebaby, nie kebaby. W sensie nie to, żeby coś było, że ja mam do kebabów, <laughs> bo nie. Natomiast no tutaj już, tak, tu już krzyczą, gdzieś ktoś biegnie, gdzieś się biją. Tu jest już po prostu dziko i naprawdę nieprzyjemnie i tak jak pokazują w telewizji, takie wiecie, jak państwo w państwie, no to tutaj tak jest, że to jest po prostu tak jak ala jakieś taka ich strefa, gdzie oni są jak u siebie, wiecie, mają jakieś takie, no po prostu jak swoje osiedla i tak dalej, nie? Więc tu już jest naprawdę, naprawdę jest niebezpiecznie. Takie tabaki, tak samo sklepy z tymi takimi afrykańskimi ubraniami, tymi wszystkimi rzeczami na głowę. Wszędzie to jest właśnie wszystko tutaj, czy ich kosmetyki, nie? To tak samo tutaj. No tu już jest po prostu brudno, jest multum bezdomnych, idziecie sobie, leżą po prostu materace i no tu już jest syf, nawet na ulicy jest syf. Patrzcie, nie ma już tak, że są czyste, czyste chodniki i jest miło, fajnie i przyjemnie. No tylko tu już jest po prostu brudno i na ulicach i wszędzie. Więc jeżeli się też zastanawiacie, jakby tak jak wam mówiłam w ostatnim vlogu, że przyjazd sam sobie do Paryża, żeby zobaczyć sobie wieżę Eiffla i tam, nie wiem, iść sobie na schodki na Sacré-Cœur, Bardzo fajnie, natomiast no wciąż jest tak, ja pamiętałam, że tak jest, bo kiedyś jako dziecko zdarzyło mi się wysiąść nie tu, gdzie trzeba i pamiętam, że dosłownie no jest tak, że wychodzicie z metra, no i tak jakbyście byli w innym kraju, nawet nie, że w innym mieście, ale po prostu w innym kraju, nie? Że nie zobaczycie nawet turysty tutaj, gdzie teraz jestem, to nie zobaczycie nawet turystów po prostu. I to jest tak, że jedziecie na przykład metrem, już im się bardziej zbliżacie do tej dzielnicy tej właśnie, to nawet ludzie w metrze siedzą inni, po prostu. Już nie będą siedzieli Francuzi, tak jak wsiądziecie w jednym końcu, tylko przez przejazd po prostu jak jedziecie metrem, to będą, to inni ludzie po prostu. Przemiał będzie ludzi w metrze z jednego w drugich i już wiadomo, że wjeżdżacie w nie do końca dobrą dzielnicę, nie? Tak, i tu już jest, no jest głośno, oni są też głośni. Tak, tu już jest nie za fajnie, po zmroku, to z psem bym tu nie wyszła, bo myślę, że bym mogła ani nie wrócić ja, ani pies, więc tak, postaram się wam jeszcze ponagrywać tutaj ludzi i tak dalej, ale tak jak mówię, nie jest to łatwe, no bo generalnie nie może tak być, że idziecie i nagrywacie nie siebie, tylko ludzi, no bo za to jest przypał generalnie, po prostu. Tu też jak macie, o, pod mostem sobie siedzą chłopaki, nie? I o, tak się życie toczy. Ale co jeszcze chcę wam powiedzieć, to jest to, że od razu jakby to jest zupełnie inna kultura Francuzów, a na takich dzielnicach jak tutaj, bo wiecie, Francuzi siedzą sobie w barach, nie piją kawkę, tak jak w centrum, no to takie typowo paryskie kawiarnie. A jeżeli chodzi o to, jak to wygląda tutaj, to wiecie, oni mają w kulturze to, że stoją na ulicy, nie? Oni rano wychodzą na ulicę i stoją na ulicy. Więc po prostu grupka chłopów, no bo to nie są jakby kobiety, mężczyźni, stoją po prostu całymi grupami i to jeszcze kiedyś było tak, że to były takie gangi, że jak nie wiem, byli turyści czy dziewczyny, no bo wiadomo, jak to w ich kulturze jest, to też było tak, że nie wiem, gdzieś na przykład stoicie, to oni robili sztuczny tłum i na przykład okradali wam, nie wszystko. Od ściągania zegarków, pierścionków, telefon, wszystko wam wyjmą, no po prostu zrobią sztuczny tłum. Czy tak samo jak coś się dzieje, no to oni stoją po prostu na placu, właśnie w tych grupkach. No jeżeli się cokolwiek dzieje, no to wiecie, nagle ich się robi tam 50, nie? Znikąd. I właśnie praktycznie żadnej kobiety, nie? No tu już jest rzeczywiście smród straszny i no nie ma właściwie tutaj też białego człowieka, nie? Jakby to już, zanim mi ktoś napisze, że o Boże, jaką ty jesteś rasistką i w ogóle, absolutnie nie, ze względu na to, że też mieszkałam bardzo długo w multikulti kraju i niech sobie każdy żyje, wiecie, nieważne jakby jaki ma kolor skóry, skąd jest, cokolwiek. Natomiast no tutaj po prostu nie uświadczycie białego, nie? To jak się ktoś zgubi albo przyjedzie specjalnie tak jak my, no bo tak to nie ma, po prostu. Więc tak, Paryż ma Zupełnie skrajne oblicza z jednej strony, jak i z drugiej właśnie. I też nie miałam jak nagrać, natomiast tutaj też jest bardzo dużo ludzi, którzy widać, że biorą narkotyki, nie? I jest niebezpiecznie, też są powykręcani, tak jak po fentanylu. No po prostu widać, że biorą substancje nielegalne, że tak to ujmę. Chodzą, gadają sami do siebie, powykręcani, latają im, wiecie, trzęsą się. No masakra.